Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj temat, jak widzisz po tytule, poważny i ważny. Rozsiądź się więc wygodnie.
Bo na pewno każdy ma lęk, ale nikt go nie lubi. Więc zapraszam Cię do oglądania. Baw się dobrze. Zacznijmy od początku. Czym w ogóle jest lęk? A może czym nie jest? Lęk na pewno nie jest strachem takim ewolucyjnym, takim strachem, e, e, baniem się, e, nie wiem, e, wilka złego. To nie jest e, emocja, która mówi ci walcz albo uciekaj, albo zastygaj w bezruchu, <laughs> udając, że cię tu nie ma, albo że jesteś martwy. Lęk to jest banie się bania. To jest banie się jakiegoś, banie się jakiegoś wymyślonego zagrożenia, wymyślonego niebezpieczeństwa. I lęk jest bardzo taką cielesną emocją, nie intelektualną, tylko taką, którą odczuwasz na sobie, ból karku, napięcie całego ciała, często drżenie rąk, ból głowy, zesztywnienie. Lęk jest bardzo cielesną emocją. Pomysł na nagranie filmu o tym temacie oczywiście się nie wziął z kija, tylko jak wiesz, szukam pracy, a ostatnie powiedzmy dwa tygodnie były bardzo intensywne w związku z tym. Miałam mnóstwo rozmów o pracę. Naprawdę fajnie, fajnie to, tego doświadczać. Mogłam się dużo nauczyć przez to, tak? Jakie pytania się zadaje, na co rekruterzy zwracają uwagę i tak dalej. Super. Dostałam również zaproszenie na jeden dzień próbny, tak żeby się poznać, oni mnie, ja ich, jak to wygląda. No i na ósmą rano poszłam do pracy na jeden dzień. Byłam me- mega podekscytowana, bo fajna branża, jest kompletnie inna niż dotychczas, taka dosyć interesująca. Bardzo mi się podobało, świetni ludzie, świetna ekipa, fajne biuro, bardzo blisko domu mojego, więc nawet nie musiałam odpalać auta. Fajnie. No ale wszystko w porządku. Wiadomo, że się trochę stresowałam, no bo wiecie, no dzień próbny, no nie oszukujmy się, każdy by się stresował. Zresztą w tym wypadku stres jest no też akurat takim dobrym bodźcem, ten niewielki stres, tak, jest dobrym bodźcem, bo pozwolił mi się skupić. No, oczywiście tam menadżer mi pokazywał, co by należało do moich obowiązków, co i jak zrobić, gdzie ewentualnie znaleźć jakieś odpowiedzi i tak dalej. I stało się To, co miało się stać. <laughs> A mianowicie musiałam obsłużyć klienta. Znaczy musiałam z tego powodu, że po prostu byłam jedyną osobą wolną w biurze, więc y, y, musiałam wyjść z inicjatywą i coś zrobić. Y, no i próbowałam obsłużyć klienta, który, y, no ta obsługa mi nie poszła najlepiej. Mm, ja pracowałam y, lata w swojej branży, w której się czuję pewnie i byłam profesjonalistką. Y, miałam naprawdę, mam naprawdę dużą wiedzę na ten temat, więc jakby obsługa klienta w zakresie tematu, którego, który znam i który doskonale rozumiem, nie robi mi nic. Natomiast próba obsłużenia <laughs> klienta z tematu, który nie ogarniam za wiele, oczywiście jest mi trochę znany, ale nie na tyle, żeby czuć się pewnie i z łatwością obsłużyć klienta w taki, wiecie, profesjonalny sposób. No i jakoś tam szyłam, improwizowałam, ale tak bardzo się z tym źle czułam. Słuchajcie, że przyszłam do domu i oczywiście, że panikowałam, że teraz to na sto procent nie zaproponują mi tam pracy, że źle wypadłam, że po prostu jak takich rzeczy można nie wiedzieć. No strasznie sobie odejmowałam, strasznie się zdołowałam, yy, strasznie sobie umniejszałam i straciłam kompletnie pewność siebie. To było, to był okropny dzień. Poryczałam się, miałam kompletne wahania nastrojów przez to. Yy, przeżywałam jakiś rollercoaster, raz góra, raz dół. Raz się uśmiechałam, że dobra, przecież yy, lecimy dalej, a później, Boże, taka fajna praca, straciłam okazję. Okropne to było. I faktycznie odczuwałam fizyczny ból, yy, ciągłe takie spięcie, no po prostu odczuwałam lęk. No i specjalnie tak wszystko mocno podkreślam, żebyś yy, zauważyła, yy, jak dużo tu wymyślonych historii. Znaczy yy, wymyślonych historii pod tym względem, że musiałam obsłużyć, mm? że mm, jestem do niczego, mm? Że nie potrafię czegoś dobrze zrobić. Mm? Tak? Nie tylko ty tak masz. Natomiast y, trzeba się zatrzymać, bo odczuwanie takiego niepokoju przez tydzień, przez dwa tygodnie, przez trzy tygodnie może właśnie powodować taki permanentny lęk. Więc y, zrobiłam to, co y, umiem najlepiej, czyli po prostu rozmawiałam z mężem na ten temat.
Powiedziałam mu, co czuję, co myślę o moich wątpliwościach. Dzięki temu sama stanęłam twarzą w twarz z tym, co się ze mną dzieje w środku, z tym niepokojem, z tym lękiem. On jest wymyślony. On był wymyślony. Pierwszym, pierwszą drogą taką, żeby sobie z tym poradzić, jest właśnie zauważenie go, zrozumienie dlaczego i po co. Na taki niepokój są łatwo dostępne leki. I jest to na pewno aktywność fizyczna, medytacja, seks, drapanie po plecach, gilanie po stopach, rozmowa i przede wszystkim dobrej jakości sen. I oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zrzuciła tutaj winę na rodziców. Tak, to wciąż jest ich wina. To oni nas uczyli, jak sobie radzić z lękiem, jaki mieć stosunek do lęku. Chciałabym tylko, żebyś po prostu zrozumiał ich wpływ, a nie obwiniał ich. Nie gniewaj się na nich. Na pewno chcieli być najlepszymi rodzicami. Na pewno dbali o ciebie jak potrafią. I pamiętaj, że wychowywali cię przez filtry swoich rodziców. Także nie gniewaj się na nich. Schodząc z trudnego tematu, chciałabym dla rozrywki <laughs> upiec bułki. Tak, dla rozrywki, bo wiem, że za chwilę będę głodna, jest chleb, ale mam ochotę na takie pieczywo z twarogu, nie wiem, to na Insta jest bardzo często, natomiast zapisywałam i nie mogę tego znaleźć. Więc trochę improwizuję. Wiem na pewno, że jest twaróg, jajka, nasiona, proszek do pieczenia i to chyba wszystko. Tylko właśnie nie wiem, na ile stopień i na jaki czas się kładzie do, yy, do tego, do czego? No, do piekarnika. Dobra, jedziemy.
Lęk, który czujesz, najczęściej nie ma nic wspólnego z prawdziwym, znowu się poplułam, z prawdziwym niebezpieczeństwem, a często dotyczy przyszłości i często właśnie niepokoisz się o dzieci, o relacje z partnerem, o swoją pracę. No i takie najsłynniejsze co a jeśli? <laughs> Znasz to, nie? Próbujesz zasnąć i mózg co a jeśli? I się zaczyna jazgot w głowie. Yy... No, co się stanie jak? Co się stanie gdy? A dlaczego? A jak? Yy... No, masz pewno to samo przed zaśnięciem, nie? Pomaga wtedy relaksacja taka a propos. I kiedyś też o tym opowiem. I ja już Ci kiedyś mówiłam, że nie ma dobrych i złych emocji. Są po prostu też te trudne i niewątpliwie lęk do tych trudniejszych należy. Ale pamiętaj, że to jest bardzo prosta emocja. I często na przykład jak odczuwasz wstyd, to po prostu czujesz lęk przed odrzuceniem. Każdy deadline, każda jakaś nieprzychylna informacja o tobie, z którą się musisz konfrontować, to wszystko to są lęki. Ważne, aby spróbować się zatrzymać i poznać ten lęk. Tak na dobrą sprawę, co czujesz i dlaczego. Może warto by było się z nim trochę zaprzyjaźnić. Lęk sam z siebie nie zniknie. Musisz się nim zająć sama i odpowiedzialnie. Wierz mi, lęk pojawia się, gdy nie są zaspokojone twoje potrzeby, gdy są łamane, przekraczane twoje granice. Musisz się tym zająć. Lęk mówi, że coś się dzieje złego, coś się dzieje nie tak. Od lęku nie da się uciec i musisz się nim zająć, zanim spowoduje kompletny paraliż i stracisz do siebie zaufanie, do świata, zaczniesz wszystko odbierać negatywnie. Lęk odbierze ci kreatywność, lęk odbierze ci racjonalne myślenie i radość życia. Być może nasze lęki się różnią, a być może w ogóle. Yy, może się martwimy o te same rzeczy. Yy, być może. Chciałabym, żebyś Wiedział, że jeżeli przechodzisz trudniejszy czas i twój lęk przygniata cię, paraliżując, yy, zwróć się do specjalisty, to nic złego prosić o pomoc. I mówię to ja. Tak. Jeżeli chcesz, ja zawsze mogę zostać dla ciebie słuchaczem. Nie wiem, czy dobrym, ale to zawsze jest pomocne, kiedy możesz usłyszeć, co masz do powiedzenia. Yy, znaczy sam jak usłyszysz to na głos, to na pewno pomaga. Pomaga zrozumieć, co się dzieje i jak sobie z tym poradzić, od czego zacząć. Mam nadzieję, że zadzwonisz albo napiszesz. Mogę, mogę być z tobą w tym nie najlepszym czasie. Kończę. Trzymam za ciebie kciuki. Mam nadzieję, że sobie dobrze poradzisz. A ty trzymaj za mnie. Do zobaczenia, do usłyszenia, pa.